Ja się cofnę 500 lat w tył i to jest <laughs> rok 1500 w Niderlandach, gdzie toczy się wojna na północy Włoch z Francją, odcięte zostają dostawy zboża do północnej Europy i właściwie zima, którą Holendrzy przegłodowali w 1500 roku. W 1501 siedli na statki, bo wszystko co mieli to bagna, słone ryby i statki i popłynęli w stronę Gdańska. I dalej państwo znacie historię, jak się zaczęła wielka epopeja eksportu zboża. Oczywiście ona była szersza, ponieważ oni popłynęli również do Portugalii i znaleźli nadwyżki złota i srebra, które wymieniali na zboże polskie. Stworzyli pierwsze wielkie instytucje finansowe, pierwszy pieniądz rezerwowy, czyli guldena, i z małego państewka, które miało tylko mokradła i słone ryby, wyrosło jedno pierwsze tak naprawdę mocarstwo światowe w naszej zachodniej cywilizacji. To też był tylko transport i też to miało się nie opłacać.
Rzeki muszą być czyste i bezpieczne. Wdrożymy prawdziwy plan oczyszczenia i rewitalizacji Odry. Taki, po którym katastrofa na Odrze już nigdy się nie powtórzy. Polska będzie zieloną mapą Europy, będzie zielonym punktem, nowoczesnym, przyjaznym, czystym i zdrowym i bezpiecznym dla was wszystkich miejscem do życia. Będzie najpiękniejszym miejscem do życia w Europie.
Prawie miesiąc temu w Brukseli, na nieformalnym spotkaniu, mówiła pani, że jest pani za tym po prostu całym sercem. Musimy przyjąć ambitne cele, musimy przyjąć cele redukcji CO2 na poziomie 90%.
Nie, tego nie mówiłam.
Pani to mówiła.
We absolutely need to embrace ambitious targets and we need to embrace the 90% reduction, emission reduction target.
Budowie przekopu tego kanału?
Zdecydowanie sprzeciwiamy się budowie kanału.
A i to jest też, państwo chcą namówić do tego takiego zdecydowanego sprzeciwu całą Koalicję Obywatelską?
Chcielibyśmy, tak. Powód tego jest oczywisty. Polskie rzeki i nasze, tak, nie dla każdego to fakt.
No nie dla każdego taki oczywisty.
Polskie rzeki wymagają ochrony, polskie zasoby wodne wymagają bardzo dużej zmiany, bardzo dużej ochrony, ponieważ mamy do czynienia na terenie Polski z olbrzymią suszą hydrogeologiczną. 1/3 naszego obszaru Polski brakuje nam wody tej nieodnawialnej, głębinowej.
No tak, ale przekop nie doprowadzi, nie pogłębi suszy.
Przekop pomoże w odprowadzeniu wody z rzek do morza. Przekop próbuje jakby planować, traktować nasze rzeki jako tereny, kanały transportowe. Nasze rzeki nie mają już dzisiaj zasobów wodnych na to, żeby być kanałami transportowymi. To już jest nierealne. Mamy do czynienia z bardzo głęboką suszą. Jeżeli nie odwrócimy tego procesu, to już mamy bardzo zasoby wody na poziomie Egiptu. Będzie jeszcze gorzej.
I jednym
Woda u nas była, muszą być wybudowane stopnie wodne.
Mhm. Tak, tylko że jak pan wie, jak się zaczyna dłubać przy rzekach, to ta rzeka zaczyna płynąć coraz szybciej. Jak zaczyna płynąć coraz szybciej, to coraz mniej wody jest na koniec dnia.
Ale dlaczego zaczyna płynąć coraz szybciej?
Dlatego, że jak się robi to koryto, znaczy jak się robi stopień wodny, jak się zaczyna robić zbiorniki mokre, retencyjne, jak się zaczyna to przecież kanalizować Te rzeki, to przecież one zaczynają tracić swój naturalny bieg, zaczynają płynąć w zupełnie innym tempie. Na koniec dnia.
Ale dlaczego zaczyna płynąć coraz szybciej?
Woda spływa do morza, słodka zamienia się w słoną i mamy po herbacie, nie mamy wody. Na koniec dnia.
Ale dlaczego zaczyna płynąć coraz szybciej?
Dlatego, że jak się robi to koryto, znaczy jak się robi stopień wodny, jak się zaczyna robić zbiorniki mokre, retencyjne, jak się zaczyna to przecież kanalizować te rzeki, to przecież one zaczynają tracić swój naturalny bieg, zaczynają płynąć w zupełnie innym tempie, płynąć w zupełnie innym tempie.
Dzisiaj na świecie takich tam już absolutnie nie radzi się nikomu budować, bo one zubożają społeczeństwo. Dlatego apeluję do Państwa, żebyśmy nie mówili o tych w ogóle budowlach jako o inwestycjach, to są dezinwestycje, to są sposoby na zubożenie naszego społeczeństwa. Międzynarodowe i polskie w znacznej mierze starania o odrodzenie żubrów sprawiły, że dziś na wolności globalnie żyje ich około 7300 sztuk, z czego prawie 1/4, ponad 2600 sztuk w Polsce.
Pani minister, kolejne pytanie. Czy też uważa pani, jak pani wiceminister Zielińska, że transport rzeczny jest nieopłacalny?
To już niech decydują ludzie, którzy przewożą towary i ten. Natomiast stoi, znaczy niech pan zobaczy.
Ale pani zdanie jakie jest? Jest opłacalny czy nie?
Mamy problem z poziomem wód. Przy tak niskich poziomach transport i tak nie ma.
To prawda. A gdybyśmy uregulowali rzeki?
Nie, to właśnie będziemy mieli, znaczy regulacja rzecz.
Będzie jeszcze gorzej?
Jeżeli wybudujemy rynnę z gór do Bałtyku, to woda będzie nam spływać jak po rynnie przy domu. Jeżeli mamy zatrzymywać, no właśnie, jeśli mamy zatrzymywać w sposób skuteczny, musimy renaturalizować rzeki, żeby jak dawniej więcej wody zatrzymywać w brzegach wodnych.
A mogą być pewne przejścia, mogą być zapory. Czy
Tak, to były takie miraże z piasku, ponieważ nikt dzisiaj, dlatego że transport rzeczny jest dzisiaj kompletnie nieopłacalny, to zabija nasze rzeki i prowadzi do takich katastrof.
A dlaczego z piasku? Ale na zachodzie, ja rozumiem, tylko na zachodzie wiele rzek to są właśnie szlaki żeglugowe.
Jakie na przykład?
No Ren chociażby.
Ja myślę, że to jest odchodząca w przeszłość, znaczy nie, ja myślę, wiem, bo jakby wiem, znam koszty takiej żeglugi i takiego transportu i on jest dzisiaj kompletnie nieopłacalny i dodatkowo zabija nasze rzeki.
Na Odrze miały być robione dwie zapory, z czego jedna miała być później zwieńczona elektrownią, małą elektrownią, ale jednak elektrownią.
Tylko tego typu w tych warunkach, które mamy, tego typu urządzenia służą piętrzeniu się problemów.
Tego nie robimy. A
Między innymi zakwitowi glonów, zakwitowi złotej algi właśnie mamy to zdefiniowane.
elektrownie wodne to już nie są ekologiczne, już złe są.
No to znaczy, mogłabym tutaj oczywiście przejść, moglibyśmy przejść cały wywód na temat działań, które w tym roku podejmowaliśmy. Jeśli chcieliśmy spuszczać trochę wody więcej, przyspieszając nurt, walcząc ze złotą algą, tak to stoi w kontrze zarówno z urządzeniami energetycznymi, które są tam zainstalowane, jak i z żeglugą.
Jezu. Pani minister, zostawmy wodę. Chce
My mamy dziś największy problem z rzeką Odrą jest taki, że my tam mamy bardzo niskie przepływy wody. Tam brakuje wody dla ryb do życia.
Do pełnego i bardzo krytycznego przeglądu wszystkich regulacji, także tych wynikających z Zielonego Ładu. No my traktatowo jesteśmy powołani do regulacji, ale apeluję do was, do waszej wyobraźni. Bądźcie w tej kadencji parlamentem, który zdobędzie się na wielki wysiłek deregulacji. Dla milionów Europejek i Europejczyków najcenniejszą cechą polityka nie jest jego namiętna wiara w jakąś ideę, tylko zdrowy rozsądek. Bardzo proszę.